Kiedy mówimy o sztucznej inteligencji w grach, to zdecydowanie upraszczamy sprawę, albo inaczej, generalizujemy. Bo sztuczna inteligencja w grach to tak naprawdę, no wiecie, nie jest prawdziwa sztuczna inteligencja. I kiedy pomyślimy o grach z taką naprawdę dobrą sztuczną inteligencją, no to pierwszym skojarzeniem będzie Fear, ten pierwszy, będzie też seria Black and White, a także czasem Halo, które w momencie premiery miało naprawdę imponujące AI. I rzeczywiście są to gry, które nawet dzisiaj potrafią nam zaimponować tym, w jaki sposób sztuczna inteligencja została tam zaimplementowana. Pomimo tego, że zdarzają jej się wpadki, no bo komu się nie zdarzają, no ludzie, halo, tobie się nie zdarzyło, a tobie się nie zdarzyło wpadka? No właśnie, to co się czepia sztucznej inteligencji, no. Tylko co dalej? Czy ciągle będziemy się odwoływać do tych trzech gier, ewentualnie jeszcze jakichś tam kilku, które swoją premierę miały już jakiś czas temu? Może czas już ruszyć do przodu, wyszukać jakieś inne tytuły i właśnie w tym materiale postaram się to zrobić. Czasami jednak naprawdę mądre boty nie są tworzone przez dewelopera gry, tylko przez społeczność. Sztuczna inteligencja w takiej cywilizacji 5 na przykład, czy 6 potrafi być głupia i nieracjonalna, nawet na wysokich poziomach trudności, dlatego z pomocą przychodzą moderzy i tworzą boty, które są o wiele mądrzejsze. Jednak nie o cywilizacji teraz będzie, a o Rocket League. Podstawowe boty w tej grze do zbyt mądrych nie należą, dlatego praktycznie od początku istnienia Rocket League fani gry tworzą nowe, mądrzejsze boty, które czasem są mylone z prawdziwymi graczami. Ci twórcy należą do społeczności RLBot, która od lat tworzy nowych wirtualnych graczy, ulepsza ich, a także przeprowadza turnieje, w których te boty właśnie konkurują. I chyba najlepsze boty, które póki co zostały stworzone przez społeczność, to Camille oraz Bumblebee. Ta pierwsza botka jest przeznaczona do gry 1 vs 1. Bumblebee z kolei to bot do rozgrywek 3 na 3. I od razu wam powiem, że to boty, które raczej nie wygrają z ludźmi, którzy grają w lidze platynowej, ani nawet z bardziej doświadczonymi graczami Ligi Złotej, ale nie o to chodzi. Najbardziej zaawansowany bot stworzony przez dewelopera to bot All Stars, który nie jest sobie w stanie poradzić z graczami Brąz Ligi. Generalnie All Stars nie robi wiele, nie stosuje praktycznie żadnych trików, nie potrafi skakać, to znaczy potrafi, ale nie robi tego zbyt dobrze. No, generalnie konsensus jest taki, że najlepsze AI stworzone przez dewelopera po prostu posysa. Camille oraz Bumblebee to zupełnie inna para kaloszy. To boty, które bez problemu pokonają graczy Ligi Brązowej oraz Srebrnej, a także stanowią wyzwanie dla tych ze Złotej. Boty nie tylko potrafią skakać, ale również obracać się w powietrzu, stosować tak zwane powershoty, ustawić się w odpowiedniej pozycji, strzelać z backflipów, dryblować w powietrzu. Wiecie, ja teraz generalnie wymieniam ruchy, o których nie mam pojęcia, bo w Rocket League nie grałem zbyt dużo, więc ufam specjalistom, którzy twierdzą, że jak na standardy botów to jest imponujący zestaw ruchów. Ciekawostką na temat Bumblebee jest to, że to zbiorowa sztuczna inteligencja, tak zwany hive mind. Jedna sztuczna inteligencja w trzech ciałach. Brzmi strasznie, ale tak nie jest.
Jak już mówiłem, gracze z Ligi Platynowej oraz ci lepsi ze Złotej będą w stanie je pokonać, choć to nie tak, że boty będą zachowywały się głupio, wręcz przeciwnie, w meczach przeciwko graczom platynowym były w stanie przez większość czasu dotrzymać im opon. Przegrywały, owszem, ale nie tak jak z tym najmocniejszym Grekiem. Jak on się nazywał, ten Grek? No, Kretes. Zostawmy jednak świat sportu i zanurzmy się w świat śmierci. Aj, ale to zabrzmiało, ale taka prawda, bo przecież The Division 2 to właśnie takie pyk, pyk, pyk do wrogów, którzy również chcą naszej zguby. Standardowa sztuczna inteligencja przeciwników w The Division 2 jest w porządku. Myślę, że spokojnie można powiedzieć, że to jest jedna z lepszych AI w grach ostatnich lat. Jasne, zdarzają się jej błędy, glitche, bzdurne zachowania, jednak przez większość czasu potrafi się zachowywać tak, jak powinna. Na początku, zaraz po premierze, wydawała się wręcz nieco zbyt agresywna, szczególnie jeżeli chodzi o rzucanie granatów czy koktajlów Mołotowa oraz o tych wkurzających przeciwników, którzy z okrzykiem na ustach ruszali na pozycję gracza, by albo go zaciukać siekierką, albo rozciapkać się w zabójczym wybuchu. Gra przeciwko frakcjom, które są w grze, ma różnić się w zależności od tego, naprzeciwko jakiej stajemy. Twórcy sztucznej inteligencji w The Division 2 zachowanie AI w grze opierają na kilku filarach: agresji, organizacji, wyszkoleniu oraz technologii. W zależności od frakcji, do której należą, przeciwnicy będą kładli różny nacisk na te właśnie cechy. Jedną z frakcji w grze są tak zwane hieny, które nastawiają właśnie na agresję, co sprawia, że przeciwnicy szybciej zmieniają pozycję, na której się znajdują, częściej również okrążają gracza oraz dłużej strzelają, gdy już postanowią zaatakować. Prawdziwi synowie zaś to frakcja defensywna, która trzyma się raczej z tyłu, preferuje ataki z dystansu i krycie się za przeszkodami. To oczywiście sprawia, że przebieg walki z konkretnymi frakcjami jest różny. Gdy stajemy przeciwko frakcji agresywnej, walki są bardziej dynamiczne oraz szybciej się kończą. Gdy zaś walczymy z frakcją, która stawia na zachowanie defensywne, starcia są o wiele wolniejsze i wymagają taktycznego podejścia. Ważna jest również w tej kwestii organizacja grupy. Sztuczna inteligencja stawiająca na ten aspekt jest bardziej skłonna do wspólnego działania oraz koordynacji ataków, w przeciwieństwie do tej, która takiej organizacji nie ma. Tutaj ataki są bardziej chaotyczne. Jednak frakcje, z którymi walczymy, nie są największym wyzwaniem, z jakim gracz będzie się mierzył, jeżeli chodzi o efektywność sztucznej inteligencji. Tym wyzwaniem mają być łowcy. To nie nowość w serii, bo pojawili się już w pierwszej części, jednak dwójka ich podrasowała. Walka z łowcami ma imitować walkę z prawdziwymi graczami. O ile sztuczna inteligencja podstawowych przeciwników oparta jest o pewne wzory, tak zachowanie łowców ma przypominać zachowanie ludzi. W dwójce każdy z łowców ma swoją unikatową broń oraz wyposażenie, jednak poziom trudności nie płynie tylko z tego, że mają być bystrzejsi, są też bardziej wytrzymali od podstawowych przeciwników oraz potrafią silniej przywalić. Nie można sobie z nimi od tak powalczyć, by na nich trafić trzeba ukończyć główny wątek fabularny, a potem jeszcze spełnić określone warunki.
Walkę z nimi natomiast najlepiej podejmować w grupie. Ich sztuczna inteligencja jest znacznie podrasowana i skuteczniejsza. Potrafią flankować, leczyć, używać mądrze osłon, potrafią nawet ukryć się przy ciele wroga, a gdy gracz podejdzie, by podnieść itemki, łowca potrafi wyskoczyć i z zaskoczenia zaatakować. Być może przyszłość sztucznej inteligencji w grach leży w tej adaptacyjnej. Mieliśmy już pewne namiastki tego, na przykład w postaci obcego z gry Alien Isolation, gdzie za ksenomorfa odpowiadały aż dwie sztuczne inteligencje, reżyserka spektaklu oraz ta, która bezpośrednio kierowała maszkarą. O tym jednak mówiliśmy już kilkukrotnie. W tym miejscu również warto wspomnieć o grze Echo, ale o niej mówił już Hedzio, więc serdecznie zapraszam do jego materiału. W kwestii sztucznej inteligencji, która dostosowuje się do zachowań innych aktorów na scenie, warto przyjrzeć się eksperymentowi z zabawą w chowanego. Dwie grupki hipków sterowanych przez sztuczną inteligencję zostają umieszczone na takiej oto planszy. Jedna grupka ma się skutecznie schować, druga ma odnaleźć tych, którzy się schowali. Sztuczna inteligencja ma nauczyć się wykorzystywać otoczenie oraz dostępne obiekty, by wygrać. Początkowo więc wygrywała AI szukająca. Gdy chowacze odkryli, że mogą pudełkami zablokować wejścia do pomieszczenia, szala się przechyliła. Szukacze znowu zaczęli wygrywać, gdy wykorzystywali rampę. Chowacze jednak nie pozostawali dłużni. Odkryli, że mogą tę rampę schować tak, by szukacze nie mogli z niej skorzystać. Jeszcze bardziej zaskakujące zachowania hipków zostały odnotowane, gdy wrzucono ich na mapę bez ścian, jedynie z obiektami, które można przemieścić. Myślę, że naprawdę fajnie by było napotkać na podobne zachowania w grach. Problem jest jednak taki, że póki co sztuczna inteligencja potrzebuje naprawdę wiele czasu, by nauczyć się takich trików. W tym wypadku było to kilkaset milionów prób. Ale sztuczna inteligencja w grach nie zawsze musi być mądra, żeby być mądra. Czasami to właśnie głupia sztuczna inteligencja jest mądra. Brzmi dziwnie, ale już wyjaśniam. Jedną z najlepszych AI w grach może obecnie pochwalić się Legend of Zelda Breath of the Wild. Tutaj jednak o jej uroku decydują detale. Mobki w przygodach Zeldy mogą nas zaskoczyć swoją pomysłowością, na przykład przez zebranie upuszczonego przez nas granatu i użycie go przeciw nam. Ale ci sami przeciwnicy często mają zakodowaną głupotę, takie nieracjonalne zachowanie. I to ma budować wiarygodność świata. Dlatego AI tych przeciwników ma często zakodowane to, by postępować po prostu głupio, tak jak mało inteligentne stworzenie, którego żądza mordu znacznie intelekt przewyższa. I ta żądza napędza ich, by wykorzystywali każde dostępne narzędzie do zrobienia Linkowi ziazie. Żadna dotychczasowa gra z serii nie może pochwalić się taką sztuczną inteligencją. Potrafi uleczyć się w trakcie walki, zjadając owoc na przykład. Potrafi chwycić lepszą broń, potrafi ją podpalić, by zadawać większe obrażenia. Gdy zaś jest nieuzbrojony, to będzie rzucał kamieniami. Sztuczna inteligencja stara się po prostu reagować na to, co jest w otoczeniu i wykorzystywać to otoczenie w bojowym celu. Na przykład za pomocą wybuchowych beczek rzucanych w kierunku bohatera. Tutaj również można jednak natrafić na tę zakodowaną głupotę, gdy Moblin nie zwraca uwagi na to, że rzucona beczka może również zranić jego towarzyszy.
I to nie jest złe AI, to feature. Tak więc prócz standardowego zestawu ruchów, sztuczna inteligencja zmusza przeciwników do bycia świadomym otoczenia, a także wykorzystywania okazji, gdy ta się nadarzy. Na przykład, gdy Link się odsłoni, przeciwnik potrafi zaatakować od razu, a nie czeka na sygnał do wykonania kolejnej animacji ze swojego zestawu ruchów. Więksi przeciwnicy na przykład będą próbowali ściąć drzewo, obok którego stoi Link, by zadać mu obrażenia, albo gdy bohater schowa się za kamieniem, sięgną po broń zasięgową i wypuszczać będą strzały w taki sposób, by te spadły tam, gdzie Link się chowa. Stworzenie dobrej sztucznej inteligencji w grze z otwartym światem jest bardzo trudne. To nie jest tak, że to nic nie kosztuje. AI wykorzystuje zasoby naszego komputera, a im bardziej zaawansowana, tym więcej tych zasobów potrzeba. To kluczowe, kiedy twórcy obierają sobie za cel stworzenie realistycznego świata. W takim świecie przecież NPC muszą sprawiać wrażenie, że żyją własnym życiem, że zawsze mają coś do roboty, a nie stoją tylko jak kołki i czasem siupną sobie na zdelku, by za chwilę znowu wstać i podreptać w poprzednio zajmowane miejsce. I pod tym względem naprawdę świetnie wypada Red Dead Redemption 2. Przyglądanie się NPC-om w produkcji studia Rockstar może być równie fascynujące, co gwałtowne strzelaniny oraz szybkie pościgi. To prowadzi do naprawdę świetnych scenek rodzajowych, takich jak ta, gdy zamiast do domu zaprowadzimy pijoka do stajni. Gdy zdecydujemy się obserwować NPC-ów, zobaczymy ich codzienne aktywności, takie jak na przykład pracowanie cały dzień, a potem drinki w salonie. Sztuczna inteligencja potrafi również poprawić sama siebie, jak widać na tym filmiku. NPC miał wrzucić ciało do rzeki. No, nie udało się za pierwszym razem. Wrócił więc, podniósł denata i zrobił tak, jak być powinno. To właśnie takie małe detale sprawiają, że świat staje się wiarygodny. Jeżeli jednak myślicie, że na sztucznej inteligencji NPC-ów się kończy, to jesteście w błędzie. Zwierzęta również kierują się skomplikowanymi zachowaniami. Nie stoją tylko w polu, robiąc za ozdobę, ale również mają swoje rutyny i cykl życia. Widzieliście w jakiejkolwiek innej grze sępy, które suszą swoje pióra, albo oposa, który udaje martwego, gdy czuje się zagrożony. Co prawda to jest lekko podkoloryzowane w grze, bo oposy nie udają martwoty, a raczej wpadają w taki stan katatonii, gdy czują się zagrożone. Jednak i tak jest to bardzo imponujące zastosowanie inteligencji w grze. Przykład Red Dead Redemption 2 pokazuje, że dobra AI może nie tylko urozmaicić walki z przeciwnikami, ale również w kapitalny sposób tworzyć imitację realistycznego świata. Jednak takie zabiegi widzieliśmy już wcześniej, nie tak zaawansowane, ale również imponujące. I nie chodzi mi tutaj o GTA 5, którego Red Dead Redemption 2 jest rozwinięciem w kwestii sztucznej inteligencji, ale o Stalkera. Fanom gry nie muszę tego tłumaczyć. Do dzisiaj AI w tej produkcji robi wrażenie, choć bywa, że się glitchuje i ponownie nie chodzi mi tutaj tylko o walkę, choć pod tym względem Stalker również jest bardzo dobry. Przeciwnicy wiedzą, jak szybko zdominować oraz oflankować gracza. Generalnie walka jest dosyć ciężka w tej grze.
Chodzi mi głównie tutaj o system A-Life, który ma takie samo zadanie jak sztuczna inteligencja w Red Dead Redemption 2 – stworzyć wiarygodny oraz żyjący świat. Gracz nie jest pępkiem tego świata, a jego częścią. Pewnie pewne wydarzenia dzieją się bez bohatera, gracz nie jest ich inicjatorem, jak chociażby pojedynki między grupami stalkerów. Niemniej efekty tych wydarzeń, które są inicjowane przez samą sztuczną inteligencję, są w tym świecie dostrzegalne. Zwierzyna również walczy tutaj między sobą, między innymi o strawę, i te wydarzenia, te spotkania wpływają na świat gry w równym stopniu, co akcje gracza. W sieci możemy znaleźć pełno stalkerowych historii ze sztuczną inteligencją w roli głównej, jak chociażby te, które opowiadają, że przeciwnicy potrafią zakraść do gracza, który sam się skrada, i zaatakować znienacka. AI ma imitować ludzkie zachowanie oraz podejmowanie decyzji nawet wtedy, gdy gracza nie ma w pobliżu. W artykule na temat A-Life autorstwa Alexa Sicali możemy przeczytać chociażby, że uleczenie wrogiego NPC-a sprawi, że stanie się on przyjazny. Możemy również przeczytać o tym, jak przetrzebione grupy bandytów łączą się w jedną większą, a to tylko kilka przykładów tego, w jaki sposób AI w Stalkerze może imponować nawet dzisiaj i przebijać współczesne tytuły. No fajne, fajne te sztuczne inteligencje, takie inteligentne te sztuczne inteligencje. Tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak zakończyć ten materiał w taki fajny sposób, więc zakończę w sposób niefajny. Żegnam się z wami w atmosferze skandalu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!